Kochani, tak jak obiecałam, teraz prezentuję Wam mapę fizycznych i emocjonalnych objawów P T S D po rozstaniu z narcyzem. Objawy neurologiczne i fizyczne. Zaczniemy od tego. Jest to bezsenność, czuwanie nocne. Ciało nie może wejść w stan regeneracji, ponieważ układ współczulny, czyli walcz i uciekaj, nie przełącza się na tryb odpoczynku. Cały czas jesteśmy w trybie strachu, lęku. Przyspieszone bicie serca. Serce zachowuje się tak, jakby niebezpieczeństwo wciąż istniało. Napięcie mięśni, głównie karku i szczęki. Stałe napięcie jako przygotowanie do ataku lub ucieczki. Problemy żołądkowo-jelitowe. Trauma rozregulowuje oś jelitowo-mózgową, a jelita reagują bardzo intensywnie na emocje. Zawroty głowy, uczucie odrealnienia, objawy dysocjacyjne, mózg próbuje się odłączyć od napięcia emocjonalnego, zaburzenia oddychania, płytki oddech, bo nerw błędny nie działa prawidłowo. Ciało nie potrafi się uspokoić. Jest w ciągłym napięciu i to trwa całą dobę. Teraz objawy emocjonalne i poznawcze. To są flashbacki, czyli nagle powracające sceny, słowa, obrazy, niechciane i automatyczne, kompletnie poza waszą kontrolą. Nadmierna czujność. Czujesz, że coś się zaraz stanie, nawet jeżeli jesteś w spokojnym otoczeniu. Samobiczowanie. Myśli typu może to ja byłam toksyczna, może to ja popełniałam błędy, może to ja przesadziłam, przesadzałam, może ja rzeczywiście go skrzywdziłam, może rzeczywiście go zaniedbywałam. Poczucie winy i wstydu zakorzenione w manipulacji narcyza, narcyza. Jego winy stały się twoim ciężarem. Dokładnie będziecie odczuwać w ciele ciężar jego win, jego pretensji, jego presji, jego wszelkich obciążeń, które na was nałożył i które on sam dźwigał, sprzedał wam, dokładnie w was włożył. <clears throat> Zamrożenie emocjonalne, utrata odczuwania, zobojętnienie i odłączenie od emocji własnych. Brak radości i e, apatia. Ciało nie potrafi produkować dopaminy. Trzeba w tym okresie w jakiś sposób się suplementować i pilnować naprawdę diety. O tym powiem w następnym filmie. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzach, jeżeli potrzebujecie, jak się w tym czasie odżywiać i czym można ewentualnie się suplementować, co będzie bezpieczne, chociaż każdy z Was, jeżeli przyjmujecie jakieś leki, to też warto skonsultować to z lekarzem, czy możecie, czy one nie wchodzą w interakcję, ok? <clears throat> <clears throat> Teraz, ponieważ ciało nie potrafi produkować dopaminy, bo układ nagrody był warunkowany przez to, toksyczną relację, to jest główna przyczyna. I ten niedobór i spadek serotoniny i dopaminy powoduje bardzo, bardzo złe samopoczucie. E, takie, że nie mo- możecie nie być w stanie podnieść się z łóżka. E, to też jest bardzo powszechnym objawem stresu posttraumatycznego po relacji z narcystą. <clears throat> I potrzebujecie czasu i odpowiedniej strategii działania. Dekoduj Narcyza. Nie jesteś już sam, nie jesteś sama.